Stłuczka na parkingu podziemnym, tak? Centrum handlowe, teoretycznie jest to teren prywatny i czy wówczas możemy wezwać policjanta?
Teorety, teoretycznie to jest teren prywatny, policjanta można wezwać. Jeżeli nie, nas, nie dojdzie do zagrożenia, czyli jest to typowe uszkodzenie pojazdu zaparkowanego, gdzie nie ma za, żadnego zagrożenia e, bezpieczeństwa w ruchu drogowym, no, mamy w tym momencie ręce związane, bo e, nie możemy praktycznie interweniować, nie możemy ukarać sprawcy. Ale e, zobowiązanym do e, zlikwidowania tej szkody jest ubezpieczyciel. Ubezpieczyciela nie obowiązuje tutaj ustawa taka, jaka nas obowiązuje, że my nie możemy działać poza drogami publicznymi, gdzie nie ma zagrożenia. Ubezpieczyciel ma obowiązek tą sprawę rozpatrzyć, nawet gdy dojdzie do stłuczki poza drogą publiczną. I tutaj obowiązkiem takiego kierującego, poszkodowanego, pokrzywdzonego jest zwrócenie się do swojego ubezpieczyciela i ubezpieczyciel ma już swoje instrumenty, żeby ustalić sprawcę i, i tą szkodę poprowadzić jak należy.
Czyli wy na parkingu podziemnym, no, mówimy o Atrium przykładowo, tak?
Mhm.
Możecie interweniować, ale to w momencie, kiedy jest konkretna stłuczka, a gdy ktoś kogoś, nie wiem, lusterkiem zaczepił, zahaczył, zarysował, to już...
Jest zagrożenie. Jeżeli, jeżeli jest to tylko zahaczenie stojącego pojazdu, to wtedy nie ma żadnego przecież problemu, żeby z tym się udać, udokumentować to, udać się do, jeżeli nie będzie chciał się dogadać oczywiście sprawca tego zdarzenia z nami, udać się do ubezpieczyciela i ubezpieczyciel ma już swoje instrumenty, żeby tą szkodę załatwić.
Mhm. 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 Mhm.